Zastanawiasz się nad uprawą roślin bobowatych? Nie unikniesz więc problemu odchwaszczania. Oglądaj ten materiał, a poznasz rozwiązanie tego problemu. W uprawie roślin bobowatych dobór herbicydów nie jest szeroki. Pozwólcie, że na przykładzie bobiku i grochu podpowiem, jaką technologię wybrać, jakie zastosować herbicydy, by uzyskać pole wolne od chwastów. Bierze się to właśnie z tego problemu, że ten dobór jest ograniczony. Dlatego polecam rozwiązanie problemu zwalczania szerokiego spektrum występujących chwastów na plantacji poprzez zastosowanie dwóch zabiegów. Pierwszym z nich będzie zabieg bezpośrednio po siewie, zabieg herbicydem doglebowym opartym o dimetenamid-P i pendimetalinę. Mam na myśli wingp. Te dwie substancje czynne pozwolą na ochronę plantacji bobiku, grochu przed chwastami już od najwcześniejszego etapu wzrostu i rozwoju. W zabiegu doglebowym y, proponowałbym dawkę produktu wingp na poziomie dwóch litrów na hektar. Pozwoli ona, tak jak wspomniałem wcześniej, y, uniknąć już maksymalnego, silnego problemu zachwaszczenia od samego początku wzrostu i rozwoju rośliny uprawnej. Wyeliminujemy szerokie spektrum chwastów, będziemy ograniczać ich rozwój łącznie z takimi gatunkami jak tobołki czy tasznik. Natomiast w przypadku właśnie warunków nie do końca korzystnych temu zabiegowi, czy też w sytuacji, kiedy nie zdążymy wykonać zabiegu bezpośrednio po siewie, w uprawie, tak jak wspomniałem, chociażby grochu, mamy możliwość wykorzystać herbicyd corum, rozwiązanie oparte o dwóch substancjach czynnych z adiuwantem D E S. I wtedy zakres dawek jest szeroki od poziomu zero przecinek sześć, wtedy kiedy skuteczność zabiegu doglebowego była bardzo wysoka, konieczna jest tylko delikatna korekta, do poziomu jeden czy maksymalnie jeden przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Odchwaszczanie łubinów jest nieco bardziej problematyczne, bowiem w tych gatunkach upraw roślin bobowatych nie możemy wykorzystać herbicydów nalistnych. Technologia ochrony herbicydowej łubinów opiera się tylko i wyłącznie o herbicydy stosowane bezpośrednio po siewie, substancje doglebowe. Rekomenduję tutaj wykorzystanie produktu wingp. Dwie substancje czynne, dimetenamid plus pendimetalina, będzie zabezpieczała przed szerokim spektrum chwastów.
Stosując wingp w uprawie łubinów, zabezpieczyć, zabezpieczyć plantację nie tylko przed problemem komosy białej, szarłatu szorstkiego, ale także przed bodziszkami, tasznikami czy tobołkami. W zależności od zwięzłości gleby rekomenduję dawkę w zakresie dwóch do trzech litrów na hektar. Uprawiasz rośliny bobowate? Groch, bobik? Interesują Cię pola wolne od chwastów? Wiem, że technologia oparta o dwa zabiegi, doglebowy bezpośrednio po siewie i nalistny, jest czasochłonna, ale przyniesie określone rezultaty w postaci plantacji wolnej od chwastów.